Działa to? Nagrywa się? Dobrze, działa. Cześć kochani, z tej strony Święty Mikołaj. Nie mam dla was dzisiaj prezentów, ponieważ jest za wcześnie, a poza tym nie dotarła jeszcze do mnie lista, na której jest wyszczególnione, kto był grzeczny, a kto trollował mojego dobrego kolegę Kamila w komentarzach pod filmami. Mam za to dla was kilka propozycji prezentów dla graczy. Ciepła atmosfera w święta to podstawa, ale nasze procesory nie lubią ciepła, dlatego mam dla was następujące propozycje. Chłodzenie wodne Navis RGB 280. Mikołaj lubi chłodnicę 280 mm, ale jeżeli komuś nie zmieści się taka w obudowie, to jest również wersja 240, oczywiście z wentylatorami RGB. Jeśli natomiast kogoś interesowałoby chłodzenie z wyższej półki cenowej, z większymi możliwościami personalizacji, to świetnie sprawdzi się Corsair H115i. Jeśli natomiast nie lubicie chłodzenia wodnego, a jednocześnie lubicie się bawić w overclocking, to dwuwieżowy Grandis 2 świetnie sprawdzi się w takiej okoliczności. Mam też coś dla tych, którzy mają stokowe chłodzenie na procesorze i chcieliby poprawić kulturę pracy swojego komputera. Tutaj świetnie sprawdzi się kultowy Cooler Master Hyper 212 Evo albo dla fanów RGB Fera trójka z podświetlanym wentylatorem. Gry za wolno się uruchamiają? Może czas na wymianę dysku na SSD. Kingston A2000 pod M2 z obsługą NVMe 500 GB albo coś dla fanów świecidełek, czyli ADATA SPECTRIX S40G. Wolałbyś pod choinkę dysk pod SATA? Nie ma problemu. GoodRam Iridium, czyli zwycięzca testu wytrzymałościowego dysków SSD. Tak jest, Mikołaj też ogląda Morele. A może jesteś z tych graczy, którzy lubią mieć wszystkie gry w bibliotece zainstalowane w tym samym momencie na dysku?
Toshiba Performance X300 4 TB. Powinno wystarczyć na wiele, wiele gier. Chyba że wszystkie zaczną ważyć teraz tyle co Red Dead Redemption. Tak Mikołaj lubi pograć. A może brakuje pamięci operacyjnej? Corsair Vengeance LPX. I znowu Mikołaj nie zapomina o fanach RGB. Te same parametry, również dwa moduły, ta sama pojemność 16 GB, ale tym razem ze świecącymi radiatorami. HyperX Predator RGB. Procesor już troszkę za wolny? Świetną opcją dla gracza jest na przykład Ryzen 5 3600 albo Intel Core i5 9400F, czyli bestsellery ostatnich czasów, jeśli chodzi o gamingowe procesory. A dla tych, którzy mają mocny procesor, ale grafika troszkę nie domaga, jest sporo propozycji. Jak widzicie, Mikołaj lubi czerwone, ale przygotowałem dla Was karty zarówno od AMD, jak i Nvidia. W zielonym narożniku zaczynamy od GTX 1660 w wydaniu MSI Ventus XS. Kolejną propozycją jest nowość na rynku kart graficznych, czyli 1660 Super, którą to Kamil testował ostatnio w zestawie komputerowym i link do tego materiału zostawię Wam tutaj. Dla nieco bardziej wymagających albo dla tych, którzy chcieliby spróbować technologii ray tracingu, mamy również Gigabyte'a, ale tym razem już RTX 2060 w wydaniu WindForce OC. Jeśli jednak tytuły, w których lubisz grać, wymagają trochę większej wydajności, świetną opcją będzie RTX 2060 Super. I tutaj dla Was mam wydanie MSI Gaming X, czyli jeden z najlepszych RTX-ów 2060 Super. A tutaj zostawiam Wam link do wielkiego testu tych kart. Ha, ktoś będzie miał roboty. A dla tych, co wolą AMD, zaczynamy od RX 570. Stara, ale jara karta, tutaj od Aorusa. Trochę więcej mocy? Nie ma problemu. RX 580 w wydaniu WindForce OC od Gigabyte'a albo coś jeszcze mocniejszego, RX 590, jeden z najlepszych na rynku Sapphire Nitro Plus. Coś jeszcze wydajniejszego, coś bardziej współczesnego? Nie ma problemu, MSI RX 570 w wersji Mech. Ostatnią kartą graficzną w moich propozycjach świątecznych prezentów dla graczy jest natomiast RX 5700 XT Gigabyte Gaming OC. A wiecie, co Mikołaj lubi robić po godzinach? Usiąść sobie wygodnie w fotelu i puścić w porządnej jakości swojego ulubionego Nightwisha. Jeżeli wy też chcielibyście wprowadzić swój dźwięk na wyższy poziom, mam dla was kartę dźwiękową Creative Sound Blaster AE7.
Karty graficzne, procesory, dyski, no ale jakoś trzeba to wszystko zasilić. Może na przykład twój zasilacz jest już stary, nie domaga, albo twój zasilacz jest niemodularny i chciałoby się mieć porządek w obudowie? Corsair RM750X z certyfikatem 80 plus Gold i w pełni modularny. Podzespołów już więcej nie mam, ale Mikołaj nie zapomina również o graczach, którzy są często w ruchu. I mam dla Was 3 laptopy. Święty Mikołaj ma dla Was 3 propozycje. Po mojej prawej stronie HP Pavilion Gaming i piątka 8300H na pokładzie, 8 GB RAMu, 256 GB dysk pod PCI Express, a także GTX 1050 Ti. Dla fanów czerwonej drużyny natomiast Acer Nitro 5, Ryzen 5 3550H, 8 GB RAMu, 512 GB dysk pod PCI Express i RX 560X, a także Vega 8. Ciężką wagę natomiast reprezentuje MSI GL75 z 17-calową matrycą o odświeżaniu 120 Hz. Mamy poza tym tutaj i7 9750H, 8 GB RAMu, 256 GB dysk pod PCI Express i 1660 Ti. No i to by było na tyle w moim mikołajowym świątecznym poradniku. Wszystkie propozycje znajdziecie w linkach poniżej. Zawsze chciałem to powiedzieć. Ho, ho, ho. A teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Nie widzimy się 24 grudnia. Pamiętajcie, bądźcie grzeczni do końca roku i w następnym, bo Mikołaj patrzy. W komentarzach zostawcie co? List do świętego Mikołaja. Pamiętajcie o subskrypcjach. Ktoś idzie? Ktoś idzie? Spadam. Co tu się dzieje? Dlaczego są światła pozapalane? Kto to wszystko rozgrzebał? Co to za bajzel? Ta kamera jest włączona?